Narodzenie Jezusa Chrystusa. W tym czasie wyszło rozporządzenie cesarza Oktawiana Augusta, by wszyscy na czas spisu ludności w podległej Rzymowi Judei wrócili do swych rodzinnych miast. Józef pochodził z rodu Dawida, dlatego z poślubioną sobie Maryją, która już niedługo miała urodzić Syna Bożego, musiał opuścić Nazaret w Galilei, gdzie mieszkał, i wyruszyć do rodzinnego Betlejem w Judei. Droga dla ciężarnej Maryi była bardzo męcząca, choć jechała ona na ośle. Maryja czuła, że zbliża się czas rozwiązania. Jednak kiedy wędrowcy przybyli do Betlejem, nigdzie nie było miejsca na nocleg. Wszystkie zajazdy zostały już zajęte przez tych, którzy posłuchali cesarskiego rozporządzenia i przybyli na spis. Strudzeni podróżni szli od drzwi do drzwi, pytając początkowo o wolny pokój, a później o jakikolwiek kąt. Jedynym schronieniem, jakie Józef zdołał znaleźć, była stajenka. Jeszcze tej nocy Maryja powiła swego pierworodnego, owinęła go w pieluszki i położyła w prostym żłobie. I tak Syn Boży, który miał wyzwolić swój lud od zła i grzechu, narodził się skromnie w zwykłej stajence wśród zwierząt domowych. Wraz z przyjściem na świat Syna Maryi miały miejsce wydarzenia, których ludzki umysł nie jest w stanie zrozumieć, ponieważ były to dzieła Boże. Otóż na polu niedaleko Betlejem i stajenki, w której Maryja urodziła dziecię, czuwali pasterze. Pilnowali stad przed dzikimi zwierzętami. Było sennie i cicho. Naraz zewsząd oświeciła ich chwała Pańska. Bardzo się przestraszyli. Chcieli uciekać, ale stanął przed nimi anioł Pański i rzekł: Nie bójcie się, pasterze, oto zwiastuję wam radość wielką, bo dziś narodził się Zbawiciel, Chrystus Pan, który odkupi swój lud. Boże Dziecię leży niedaleko stąd, w Betlejem, w stajennym żłobie, owinięte w pieluszki. W ten sposób je poznacie. A teraz biegnijcie oddać mu pokłon.
Na te słowa do anioła przyłączyło się mnóstwo zastępów niebieskich, które wielbiły Boga. Chwała Bogu na wysokościach, wołali aniołowie, pokój wszystkim dobrym ludziom na ziemi. Zbawiciel narodził się w Betlejem. Gdy blask na niebie zgasł, równie nagle jak się pojawił i aniołowie zniknęli, pasterze jednogłośnie ustalili, że pójdą do Betlejem zobaczyć cud, który objawił im Boży wysłannik. W wielkim pośpiechu ruszyli w drogę. I rzeczywiście, nie minęło dużo czasu, jak znaleźli stajenkę, a w niej Maryję, Józefa i leżące w żłóbku, owinięte w pieluszki niemowlę. Pasterze uklękli przed dziecięciem i oddali mu cześć. W ten sposób Syn Boży nie został uczczony przez książęta ani przez królów, ale przez prostych ludzi. Wkrótce pasterze ruszyli w drogę powrotną, a wszystkim, których napotkali, opowiadali o tym, co widzieli. Wielu wyruszyło do stajenki, by również pokłonić się dzieciątku.